Nie wiem, czy czas dzisiaj na to, żeby nagrać Barbie Color Reveal czy Cutie Reveal.
Może obie.
Mamy tu najnowszą serię Barbie Color Reveal. My z Natalią jesteśmy specjalistkami w otwieraniu tego, już robimy to od lat. Zupa z Barbie. <laughs> O tak, odbarwianko. Także zabieramy się za tę ślicznotkę. Natalia, czyń honory, ja będę kamerzystą.
Idę po wodę.
Średnio ci to poszło. Myślałam, że będziesz to otwierać bardziej satysfakcjonująco. Natalia, z boku masz taki ten, taki hyc, hyc.
Nice.
Ej.
Wygląda to jak wywiad z tubą Barbie Color Reveal. E, jak się pani dzisiaj czuje?
Niespodziewanie. To będzie dzień pełen niespodzianek. Dziękuję, że pytasz, Martyna.
No i mamy tu, proszę Państwa, niebieskie buciki na koturnie z ćwiekami. Bardzo, no bardzo idealnie są w kolorze naszego tutaj dzisiejszego tła.
Ale jaki matching masz?
Cóż się tu skrywa? Spódnica w motyle, bo Barbie Color Reveal już czuje wiosnę, ewidentnie. A wy, drodzy widzowie, czy już czujecie wiosnę? Jeśli tak, napiszcie w komentarzu, ile stopni w waszym mieście. W Gdyni dziesięć.
Tu jest dziesięć stopni.
Jutro będzie. Cóż to wypadło?
Kolczyk.
Kolczyk. Motylowe kolczyki, no idealne na wiosenny vibe. Szczotka kwiecista. Uuu, mamy blondie. Ślicznotka. Jeszcze do trafienia jest taka tutaj słoneczna, tutaj serduszkowa, fioletowa, no i tęczowa, kolorowa. Wyjmij lalkę, wodę do tego, ciepłą daj, zamieszaj lalką, lalkową zupę, otwórz saszetki. Oj, wyprzedziłyśmy.
Ups.
Wyprzedziłyśmy, ale okej. No zmiana tutaj koloru topu będzie w zależności od zimnego, ciepłego i no i tyle, no. Mamy tutaj wszystko jasne. Dobra, no to co? Gorąca woda? Można by powiedzieć, że Barbie jest w gorącej wodzie kąpana. <laughs>
Czekaj, chyba muszę popić, bo zrobiło się sucho.
No tak, teraz serio, serio przyda się woda.
Five minutes later.
Tuba z wodą już jest. Jak widzicie, woda serio jest niebieska. Białe stópki. Mm, ale ekstra wygląda.
Czy to ja?
No może być, tylko musisz, musisz pasemka sobie zrobić.
Ale nie mam niebieskich oczu.
No prawie jak dwie krople wody. Dawaj tę ślicznotkę.
Czekaj, czekaj, bo ja na to miałam jakiś patent tutaj kiedyś. Coś, coś, coś mi kojarzy, coś, coś kojarzę, że coś było rozpracowane.
Słuchaj, to jest jak jazda na rowerze.
Tego się nie zapomina, tylko szkoda, że nie umiem jeździć na rowerze.
<laughs> A wy, widzowie, czy umiecie jeździć na rowerze? Piszcie w komentarzu. Ja umiem, Natalia nie umie. Jesteście Team Martyna czy Team Natalia? Zobaczcie, jaki woda daje optyczny efekt.
Szerokich bioder.
No i nasz ulubiony moment, czyli odbarwianie.
Mordo, nie puszczaj farby.
Ale prawilna Natalia, nie mogę. Weź, weź tutaj ten. Coś tu kręcisz chyba. Barbie jest w fantastycznym nastroju i po prostu aż tańczy kręciołki w wodzie. I tym samym sposobem robi kolorową Barbie zupę. Uuu, już widać bluzę. Pokaż trochę. Uchyl rąbka tajemnicy.
Nie.
Uchyl, Natalia.
Nie. Nie.
Piękna. Chodź tu. Jak, jakie masz pytanie, Wiktoria?
Czy ta marynarko... Płaszczu marynarka.
No
Siostra papier.
o nie, co to za mina? Czy wszystko w porządku z tobą dzisiaj?
Nie, mam kryzys ubraniowy.
Okej, ale mo może chcesz zobaczyć naszą piękną Barbie?
Oj, siostro papier.
Wow. Żeby życie było takie bezproblemowe.
<laughs> Ona właśnie odbyła gorącą kąpiel. Tak.
Jak nie chcesz mi pomóc, to sama se wezmę.
Sorry, jestem zajęta konwersacją.
Bardzo modnie, bardzo modnie.
Po kąpieli trzeba dobrze osuszyć Barbie, aby się nie przeziębiła. No i jest gotowa już do ubieranki. Teraz magia montażu. Gotowa Barbie, dokąd się wybierasz?
Biegnę łapać motyle razem ze SpongeBobem. Nara.
<laughs> Super, uwielbiam SpongeBoba, ale kochana, wiesz, że tutaj masz taką niesamowicie magiczną bluzeczkę, że jak trochę tutaj zapodamy zimna, to zmieni się kolor?
Szik, szak, szok.
That's impressive, okej. Wydaje mi się, że masz tutaj koleżanki, które chciałyby się z tobą wybrać na łapanki motylów. Motyli. Dobra, co? Otwieramy kolejne? <laughs> No tak, dobra, Natalia, nie ośmieszaj się po prostu, już bez asymery, bo nie będziemy.
Dobrze, zrobię to w twoim stylu.
No okej, proszę otwórz w moim stylu tubę. A że ja jestem jakaś...
To jest w twoim stylu.
Że niby jestem agresywna?
Nie do końca.
Po prostu, że jestem niecierpliwa, bo nie mogę się doczekać, co będzie w środku.
Znowu robię odwrotnie z instrukcją. Ej.
Powtórka! No dobra, kochani, no to nie będziemy otwierać drugiej takiej samej, bo komuś może to sprawić radość, a my już wiemy, co jest w środku. Więc zabieramy się za Cutie Reveal, a te Barbie podaruję komuś w prezencie. Yeah! Tutaj nie ma niespodzianki, ale też dzięki temu wiemy, że nie ma powtórki, bo w środku będzie lalka w stroju Kitty Cat, yes.
Kitty cat.
A tutaj żabka.
Kot, kot, kot. Chodź, chodź, chodź.
Natalia jak y, jazda na rowerze. <laughs> Co za faza, ona jest przebrana za psa przebranego za żabę, a nie za żabę.
A kot jest przebrany za... Za co? Co to jest?
Lis? Może będzie napisana. O, też zmienia kolor make-upu i kota. Let's go. Zaczynajmy te Cutie Reveal Party. Współpraca. <gasps> Moim zdaniem ona jest przebrana za lisa. Kot przebrany za lisa, a w środku jest Barbie.
Ej, ale zrobisz spoiler, wiesz.
No przecież było widać na opakowaniu. No bardzo fajne ma łapki.
Fajne.
Jakie ma serduszka tutaj na policzkach. Cute.
Fajne.
Mega cool, mega kot. I ona umie robić szpagat, a ja nie umiem robić szpagatu. Widzowie, kto umie robić szpagat, niech napisze w komentarzu, a ja to zaserduszkuję, bo naprawdę szacun, nie?
Miau.
Ten kot naprawdę mnie um, zmotywował do tego, żeby rozciągnąć się do szpagatu. Współpraca.
<gasps> Torebeczka! O, jaka długa! Współpraca. Trzy, cztery. Chmurkowy grzebień i botki. Widzę, że też klimat wiosenny tutaj panuje już.
O, o, ej, co to?
Gąbeczka do tego, żeby robić zimne, żeby zmieniać kolory włosów. Współpraca. Kochani, jak nie wiecie, jak się bawić z koleżanką, to właśnie tak. No i mamy spódnicę z takiego materiału a la denim. Taki sztywny, twardy, no niby jeans, ale jednak czerwony. Elegancko. Ej, zobaczmy, jakie są inne lalki.
Nie, jeszcze jedno.
To będzie kot.
Ci.
O, to jest kot przebrany za lisa. Poka mi tu inne lalki. Współpraca. Ej. Nie. Instrukcja? Okej, okej, ale musimy zobaczyć współpracę. Znaczy <laughs> lalki. Dobra, mamy tą i mamy tą, czyli te dwie u góry, czyżby były mm, jakby top. I jeszcze jest taka za... Czy to jest delfin? Koala! To jest koala i delfin! Delfin to jest moje ulubione zwierzę! Ale żabkę też uwielbiam.
No moje to kot.
Okej, przebierzmy ją. Albo najpierw rozbierzmy. <laughs> Te włosy są takie ciekawe w strukturze, bo chyba coś tam będzie zmiana koloru, nie? Ty tu czeszę, ja zerknę na instrukcję. Nie, jej się zmieniają usta, tylko włosy nie. Kochani, na wszystkie zmiany kolorów czekajcie do końca odcinka, oglądajcie uważnie, bo po prostu zrobimy to na sam koniec dla najwytrwalszych. Ej, super, dla mnie zawsze te Barbie Cutie Reveal wyglądają ekstra, jak mają te portki, takie cieplutkie, milutkie, jak mój sweter. I do tego top. Wygląda po prostu jak taka...
No dobra, ale te łapki kocie może nie.
A mi się podobają, bo są takie, takie cool kapcie, chciałabym takie.
Kupię ci takie.
O, mam to nagrane. Urodziny mam trzydziestego pierwszego maja. <laughs> Ej, zobacz, to jest dwustronne.
No, to się nie uda.
Współpraca!
Nie tak.
Trzymaj ją mocno.
No próbuję. Ała, wyrwiesz jej nogę. O.
Jej, ale ma zginalskie. Mega sportsmenka. Magia montażu! Yeah. Elegancka lisita już gotowa jest. Tylko pytanie, na jaką okazję?
Kot, kot, kot. Chodź, chodź, chodź.
Ej, widziałam ostatnio w ogóle typa z kotem na plaży i ten kot mu zerwał się ze smyczy i biegł przez całą plażę i on go po całej plaży gonił, ale go złapał. A ja patrzyłam na to wszystko i mu kibicowałam, miałam takie, Boże, ten kot taki zestresowany. Masakra, przecież jakby stracił kota przez to. Tragedia. Spacer z kotem. Dawaj żabencję, moją ulubioną.
Jak według ciebie robi żaba?
<laughs> Czekaj.
Co?
Nie robi.
Rebek, rebek. Rebek. Albo kum kum czy coś. Myślałam, że powiesz, a nie, że...
No jakie, jakie kum kum? No żaba nie robi kum kum.
No ale w kreskówkach żaby robią kum kum.
Kum kum.
No nie, no nie, no w prawdziwym świecie nie, no ale... Dobra, <laughs> koniec.
Skok na główkę. Ale słodka.
Słodziak. Hello, beautiful princess!
Uuu.
Ale ma zielone, przenikliwe spojrzenie.
Ale ma ładny kolor włosów.
Bardzo ładny. Pójdę z nią do fryzjera i powiem, poproszę taki.
O Jezus, piękny.
Czy to jest moka?
Nie wiem, co to jest, ale nice.
I ten różowy od dołu! Zaskakująca niespodzianka.
Nice. Chciałabym mieć tak błyszczące włosy jak ona.
Ja chciałabym mieć takie długie włosy. Ale śliczne ma pod spodem jakby wywinięte na drugą stronę futerko.
Od razu to robię, od razu to wywijam.
Niby takie na, na zimny dzień, ale jednak trochę takiego powiewu wiosennego znowuż tutaj mamy.
Czyli typowy marzec i kwiecień w Polsce.
Tak, w marcu jak w garncu.
Kwiecień, plecień, bo przeplata, trochę zimy, trochę lata.
Ecień przeplata, trochę zimy, trochę lata. Woo! No również Barbie jest zginalska. <laughs>
I choćbyś upadł na kolana, i choćbyś błagał.
I choćbyś błagał. Weź to mostek robimy.
No ale to tak to się nie robi mostku, wiesz?
A co ty wiesz o gimnastyce? <laughs>
Tu powinna się trochę jeszcze teges, ale niech będzie.
No, elegancko. Ciekawe, czy umie pływać żabką.
Hehe.
W wcześniejszej części filmu miałyśmy problemy techniczne z mikrofonem. Mam nadzieję, że wam nie doskwierały i teraz cieszymy się nową jakością dźwięku. Spójrzmy na ten asymyry moment. Żabowa torebka. Fajowa. Chciałabym taką, szczerze. No serio, o co ci chodzi? Pasowałaby do mnie?
W sumie da.
No, tylko mogła być kryształowa.
O, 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 o.
Co to?
Uuu.
O, ma mięciutką spódniczkę, czyli jest komplet. Super.
Ej.
Psiulek.
Myślałam, że on jest tu.
Co cztery oczy to nie jedno. <laughs>
Uuu.
O my g, ej, nigdy nie miałam takich kozackich kozaków w Barbie.
Kozackich kozaków.
Tak, takie długie, superowe.
Nie no, mega ekstra jest ona.
Ten outfit jest super, on jest taki idealny na wiosenny deszcz, no nie?
W ogóle widzę cię w nim.
Ja też się w nim widzę, totalnie się w nim widzę. Widzowie, jeśli chcecie, żebym odwzorowała ten strój, to wbijajcie do mnie na Insta, followujcie i spamujcie w komentarzach, tak żebym miała po prostu dość. I żebym <laughs> musiała kupić sobie takie rzeczy. Magia montażu! Gotowa na podbój ulic. <laughs>
Ekstra jest, jest przepiękna.
Swoim outfitem, no słuchajcie, ja bym się zatrzymała i powiedziała, hej, wyglądasz super.
Czy bolało, jak spadłaś z nieba?
<laughs> Myślę, że w takim mięciutkim outficie nie bolało, bo chroni od upadku, amortyzuje. No dobrze, kochani, to co? Czas teraz na chłodzenie. Dobra, czas na zmianę koloru. Ja używam kostki lodu, bo tak mi jest łatwiej. Wow, normalnie jakbym rysowała po niej kredką. Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko.
Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką. Mm, gdzie kupiłaś tę pomadkę? Śliczna. Kotkowi chyba było już zimno, bo miał serduszka na policzkach. I jeszcze tutaj koleżance robimy usta. Mhm, elegancko.
Kochani, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawiajcie łapki w górę, jeśli chcecie, żeby przyszła już wiosna. Tu macie poprzedni film, tu jeszcze inny film, na środku subskrypcje, buziaczki.